Poseł TadeuszTomaszewski.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Szanowny Panie Ministrze, ma Pan 6 kadencji w Sejmie, jest działaczem związkowym, działaczem również sekretarzem stanu. Od 14 miesięcy w Sejmie, w Komisji Polityki Społecznej i Rodziny jest przetrzymywany obywatelski projekt ustawy o emeryturach stażowych. W Sejmie znajdują się także 3 inne projekty, w tym klubu Lewicy. Ludzie piszą do nas wszystkich. Mówią o sprawiedliwości społecznej, mówią o możliwości przejścia na tą emeryturę. Pan Sławek, który ma 63 lata i 48 lat pracy, pisze tak. Wprowadzenie emerytur stażowych pozwoliłoby na zwiększenie sprawiedliwości społecznej i zapewnienie godności emerytom i emerytkom. Jest to rozwiązanie, które zostało wprowadzone w wielu krajach świata. Panie ministrze, chciałem zapytać, kiedy rząd wyda stanowisko wobec obywatelskiego projektu ustawy o emeryturach stażowych? To jest wasze zobowiązanie i prezydenta Dudy. Czy jest aktualne?
Pani poseł Joanna Fabisiak, Koalicja Obywatelska.
Dziękuję.